Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu chciałbym Państwu pokazać troszeczkę pieczątek. Pieczątki, jedno z nielicznych rzeczy, które od wielu, wielu wieków funkcjonuje i do dzisiaj jeszcze są potrzebne, bo nie wszyscy wysyłają elektronicznie dokumenty, wysyłając jakąś fakturę czy jakiś dokument, na pewno trzeba pieczątkę firmową przystawić. No, pieczątki są tutaj przedstawione bardzo różne, na pewno są to pieczątki i metalowe, i kauczukowe. No, chciałbym tutaj Państwu troszeczkę tych rzeczy zademonstrować. Na przykład to jest bardzo ładna pieczątka herbowa. Mamy tutaj koronę, mamy tutaj trzyczęściowy herb i oczywiście po odbiciu, tu akurat robię to w modelinie, można zobaczyć, jaki ładny obrazek powstaje z podobnych tutaj rzeczy. Tu akurat dokładnie ten, który przed chwilą pokazywałem, a ten, który przed chwilą, to właśnie tutaj jest ta postać. Pieczątki mogą być różne, mogą być takie malutkie, które się przymocowuje do paska rzemieniem i nosi się ze sobą. Ta ma około stu pięćdziesięciu lat, a to nie jest taka stara pieczątka, ale też jest kauczukowa, można odbić ją na poduszce i wtedy można ją sobie nosić, żeby prezentować. Oczywiście mogą być wykonane ze szkła, tu bardzo ciekawe, niektóre mają ciekawe napisy. To jest na przykład fabryka mebli giętych Labor w Radomsku. To jest na przykład pieczątka do zamykania lakowanych butelek. Jest tutaj państwowe zakłady spirytusowe i jak była butelka z zalakowana, to wtedy się to odbijało w tej części i można było w ten sposób zabezpieczyć butelkę przed otwarciem. Tu na przykład bardzo ciekawa pieczątka ekspedycji kolejowej miasta Leszna. Też proszę zwrócić uwagę, jaki piękny orzełek, znak kolei. Także są to ciekawe przedmioty, które należałoby gromadzić, żeby zachować je dla potomności. Jedna z mniejszych pieczątek, która tutaj jest, też bardzo bogato herb pokazana. Mogę Państwu podpowiedzieć, że pieczątki najlepiej się ogląda w lusterku. Jeżeli weźmiemy sobie lusterko i przyłożymy do tego, to możemy ten negatyw zobaczyć w pozytywie przy pomocy lusterka. Także jeżeli jest, jest pieczątka, to żeby ją odczytać, to najlepiej robić to w, piecząt-, w, w lusterku albo po prostu odbić. Tu jest Pokazane, jak właśnie wygląda ta pieczątka, którą teraz tutaj pokazuję. No pieczątki bardzo mi bliskie. Stanisław Felkel, Skład Żelaza, Leszno Wielkopolskie, pieczątka mojego dziadka. Tutaj na przykład stolarnia motorowa pana Bartkiewicza w Miejskiej Górce. Tu są na przykład Poznańskie Zakłady Przemysłu Spirytusowego, Wydział Trzeci, czyli też firma, w której kiedyś miałem przyjemność pracować. Dom Delikatesów pana Zgańskiego, Klub Kręglarzy Merkur w Lesznie. Także są to pieczątki bezpośrednio związane z miastem Lesznem. Tu na przykład jest bardzo ciekawa lakowa pieczątka. Jest to starszy cechu pozłotników miasta Warszawy. Te pieczątki są różnie rozbudowane. Tu jest na przykład pieczęć lokacyjna miasta Przemęt, a tutaj bardzo ciekawa pieczęć parafialna kościoła w Murce. Także to są też pieczęcie, które niektóre z nich mają i dwieście i trzysta lat. Oczywiście mamy dzisiaj automaty do robienia pieczątek. Kiedyś też były automaty, też bardzo ładny automat. I tutaj jest y, jakiś pan Leon Stawicki z Ponieca. I też odbijając tego typu pieczątkę, tak jak w dzisiejszych automatach, można w ten sposób wywołać obraz. Za chwilę pokażę Państwu, jak się takie pieczątki lakowe robi. Mam nadzieję, że nie nawywijam tutaj czegoś, ale mam nadzieję, że uda mi się tutaj chociaż tak z grubsza. Oj, zgasiłem sobie świeczkę, czyli jeszcze raz pokażemy tutaj, jak to jest, żeby to się rozpaliło. W międzyczasie pokażę największą pieczątkę, jaką mam. To jest pieczątka z-, zrobiona w specjalnej firmie w Mecklenburdze i to jest pieczątka, która na pewno jest, y, y, ma około stu dwudziestu do stu trzydziestu lat. Ten napis tutaj nie jest tak stary, bo to jest Gminna Spółdzielnia Miejska Górka. Podejrzewam, że worki z paszą, worki ze zbożem były w ten sposób pieczętowane i dzięki temu można było to znaczyć, ale są tu ślady, że pierwotnie był tu inny napis, więc myślę, że ten napis dotyczył, y, właśnie też Miejskiej Górki, tylko było to używane w różnych okresach historycznych. Oczywiście bardzo ciekawa, mniejsza pieczątka. Jest to pieczątka, y, która była na torebkach z cukrem. I tu jest cukier kryształ, oczywiście cukrownia zielonogórska we Wschowie, cukrownia Wschowa i bardzo ciekawe, bo pisze tak, waga netto pięćdziesiąt kilogramów, czyli było to w pięćdziesięciokilogramowym worku, ale pisało, że jeden kilogram kosztuje dziesięć pięćdziesiąt. I bardzo dobrze pamiętam ten okres, kiedy kilo cukru kosztowało dziesięć pięćdziesiąt. Proszę się nie bać, ten cukier teraz nie będzie taki drogi jak Nie, nie podrożeje tak jak teraz, ale te dziesięć pięćdziesiąt to jest cena cukru, która była kiedyś. Jeżeli chodzi o te duże, ciekawe pieczątki, to nie mam oczywiście takich pieczęci bardzo starych, takich z uczelni, ale na przykład tutaj w tej tubie jest dyplom doktora nauk filozoficznych, ale nie ten dyplom jest ciekawy, tylko ta pieczęć Uniwersytetu w Krakowie, który, która jest tutaj zrobiona i jest to też piękna pieczęć pokazująca i majestat uczelni, a jednocześnie podnosząca rangę całego dokumentu. Jest to oczywiście w takim specjalnym kapslu zamknięte, później to całe jest zamknięte, także jest to na pewno bardzo ciekawy przykład pieczątki. Są takie zestawy na biureczko. Tu jest akurat taki ciekawy zestaw, gdzie mamy pieczątkę, ołówek, nóż do otwierania listów i obsadkę. Dla mnie jest to bardzo ciekawa rzecz. Staram się te rzeczy również ludziom pokazywać. Jest to, proszę zobaczyć, kochanej Tereśnie na imieniny ofiaruje babcia, Jutrosin w październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, czyli moja mama mając dwa lata otrzymała takie coś od swojej babci. No jest to wspaniała pamiątka rodzinna. Spróbuję Państwu teraz zademonstrować, jak się takie pieczątki robiło. Mam nadzieję, że tutaj nie, nie nabrudzę. Więc tak, najlepiej taką pieczątkę troszeczkę sobie okopcić, żeby była okopcona, bo wtedy ten lak nie będzie przywierał za bardzo do tej pieczątki. Już go, już ją okopciłem. Teraz tutaj troszeczkę nadtopię lak. Nie jest to oczywiście taki czerwony lak jak stary, tylko taki lak, który jeszcze do niedawna był na pocztach używany. I teraz jak tutaj zrobię tą kropkę z laku i odcisnę tą pieczątkę, to proszę zobaczyć, jaka powstała tutaj pieczątka. Nie wiem, czy akurat kamera to dobrze ujmuje, ale w każdym razie są to przykłady, jak się robi pieczątki lakowe. Jeszcze tutaj pokażę jedną bardzo ciekawą pieczątkę. Również mogę zademonstrować, proszę zobaczyć, rzymski wojownik, piękny, a to jest pieczątka majątku Górka Duchowna. I również postępujemy w ten sposób, że okopcimy troszeczkę pieczątkę, żeby nie przylegał nam lak do pieczątki. Znowu troszeczkę tutaj nadtopimy. To były takie specjalne urządzenia do topienia laku. Jeszcze pamiętam, jak na poczcie się lakowało paczki przed wysyłkiem, przed wysyłką i takie urządzenie kiedyś było elektryczne do kupienia. I tu również o, odbijam pieczątkę. Ładnie mi to odchodzi i też możemy tutaj zobaczyć, pisze wyraźnie majątek Górka. Oczywiście można to mniej lub bardziej dokładnie robić. Tu chciałem tylko Państwu pokazać, jak powstają takie ładne e, lakowe pieczęcie, ponieważ jest, całe, jest cała gałąź zbieractwa, gdzie ludzie zbierają tylko takie pieczątki lub właśnie odbicia tych pieczątek. Życzę, jeżeli ktoś ma gdzieś w szufladzie starą pieczątkę lub jeszcze zostaje jakaś stara kauczukowa pieczątka, to mogą to być ciekawe rzeczy do oglądania. Tu akurat jest też, yy, przypomniałem sobie taki temat, no taki znak, jest to znak z okresu drugiej wojny światowej i też to są Akurat pieczątki z Urzędu Miejskiego, który działał w czasie drugiej wojny światowej w Lesznie. To są już kauczukowe pieczątki, ale jak widać tutaj można jeszcze je odbić i całkiem dobrze to widać. Także życzę Państwu przyjemnej zabawy z pieczątkami. Dziękuję.